Cześć, witam Was na kanale MagisMade. Dzisiaj pokażę Wam, jak używać żywicy epoksydowej, a właściwie jak ją prawidłowo mieszać i wylewać. Niezbędna jest waga. Ja posiadam zwykłą kuchenną. Ustawiam na niej pusty kubeczek plastikowy i zabieram się za odmierzanie. Najpierw nalewam żywicę. Dzisiaj pracuję z żywicą od Pawła Kępy. Następnie nalewam utwardzacz. Zawsze musicie sprawdzić na opakowaniu, jakie są proporcje. U mnie należy nalać dwa razy więcej żywicy niż utwardzacza. Następnie zaczynam mieszać. Widać, że mieszanina nie jest przejrzysta, jest mętna, jakby z drobinkami perłowymi. Poza tym czuć pod patyczkiem lekki opór. Należy pamiętać, aby zeskrobać mieszaninę z brzegów i dna kubeczka. Nadal widać, że jest mętna. I tak mieszamy przez najbliższe trzy minuty. Po trzech minutach widać różnicę. Mieszanina jest przejrzysta. Przypomina wodę i zdecydowanie łatwiej się ją miesza. Ja jeszcze dla pewności przelewam ją do czystego kubeczka i jeszcze chwilę mieszam. Mam pewność, że żywica jest dobrze wymieszana. Ale to jest mój sposób. Następnie wylewam żywicę na przygotowaną formę.
Nagrzewnicą pozbywam się bąbelków powietrza. Nie widać tego na filmie, ale było ich całkiem sporo. Następnie żywicę barwię tuszami alkoholowymi. Dzisiaj tusze są z firmy Pinata w kolorze białym, żółtym, różowym, niebieskim i zielonym. Dokładne ich nazwy dam jeszcze pod filmem. Dzisiaj staram się tak barwić żywicę, aby część brzegów została przejrzysta. Bardzo lubię patrzeć, jak te kolory się mieszają. Koniec na dziś. Widzimy się jutro. Żywica już jest na tyle zastygła, że można wyjąć ją z formy. Kolory są niesamowite. Po odwróceniu widać jakby eksplozję kolorów, jakby mikrokosmos. Brzegi miejscami zostały przejrzyste, tak jak chciałam. Jestem zadowolona z efektu.
To tyle na dziś. Pozdrawiam.